Cześć! Dzisiaj się widzimy na Overwatchiku, więc pobieramy dowodzik i widzimy się w demku. Już jesteśmy w demku, widać już na rozgrzewce. Już reportują. O, jakiś dziwnie się rusza kolega. Tam chyba coś ogląda. Na razie tak jakoś podejrzanie się zachowuje. No jest podejrzany w końcu. Oj, oj, oj. Czy mu tak celownik przeskakuje? Nie no, ładnie strzela na początek. Ale może być dobry dzień, ale zaraz się okaże. No, zbyt pewne. Zobaczcie, z shorta zobaczy. O. Lepszy od niego. Jakoś dziwnie skacze, no. Za często mu się udaje. Może mieć coś takiego skrypty, ale bez przyspieszenia. Ale po tych strzałach na wykonana mida, już jestem w stanie powiedzieć, że coś ma, coś ma. Już tam awki są. Zobaczcie, jak skacze. Na pewno aima ma, to jestem w stanie powiedzieć. A jak aima ma, no to i WH musi mieć. A jeszcze sobie zobaczmy chwilę. Zobaczcie, leci na pewnego z kosą. Na pewniaka. On wie, gdzie kto jest. O, teraz niby sprawdza, wiecie o co chodzi. A nie biegnę od razu po flaga. Więc co? Wspomaganie celowania. Ja bym dał oczywiście. Pole widzenia też bym dał, też bym dał. Inne zewnętrzne wspomaganie. Oczywiście, że dał coś bany chopa, przecież to niemożliwe, żeby 10, 5 skoków nawet wykonał perfekto, przecież to niemożliwe, no daje. Może tak robił, no ale wątpię. A tutaj nie. Swoim nie uprzykrzał życia.
Więc zaraz obejrzymy kolejne demko, więc się widzimy w meczyku. No, już jesteśmy w drugim demku. Jakie ma kolega staty? Nawet 100% headshota nie ma. Chyba go zgłaszali tak profilaktycznie. Zaraz się okaże. O, to już jest mega podejrzane. Jak dla mnie. Szczerze? O! Tamten kolega jakby też coś miał? Na razie nie jestem w stanie powiedzieć, że ma coś. No i ma. No i niestety ma. Bardzo próbuje się kryć z tym. To jest dziwne. W shortach zobaczy, to coś ma. I nie ma tylko zwykłego WH. <laughs> Nie. No ma coś. A teraz już w ogóle. Ma I, ma i WH. Będzie trzeba go zbanować ładnie. Zobaczcie, on widzi, że jest z tyłu. On widzi. Z lunetą pikuje jeszcze przez ścianę. Przez ścianę jeszcze. 5 fragów. Ejsik. No, od kolegi wziął SG, bo i tak będzie miał 100% headshota, a z SG się szybciej biega. No idzie B, bo już widzi, że... O, jak ładnie. O, tam przeciwnych się kolega kręci. <laughs> Co za typy, nie pograją sobie normalnie, na spokojnie. Tylko... Ten ma AWP to przez większe ściany <laughs> wali, a ten nie potrafi przestrzelić.
Cheater versus cheater mamy. O. <laughs> Kolega się zdenerwował. Ja. Nie, to nie może być lepszy ode mnie. Ja muszę mieć lepsze cheaty, tak? Ja muszę mieć. Jeszcze autoszmatę. Jestem ciekawy, jak to działa? Czy oni klikają, nim celownik leci na typa, bo jak ja bym miał na przykład cheaty, to jakby tak było, że celownik leci na typa, to bym ciągle spamował, przecież tu mamy 20 strzałów i bym leciał na niego cały czas. Przecież chyba podczas nawet chodu, biegu jest 100% celność. Nie wiem, jak to jest. No nigdy niestety nie cheatowałem, albo stety. Bo cheaterów za bardzo nie lubię. O, zobaczcie, teraz plecy zabije. No bo co, a tu mu automatycznie, on tylko klika pewnie na myszką lewym i zabija. A, wolniejszy, wolniejszy. O, znowu masz szmatę. No i go zabili. Więc przyspieszmy to demko, może jeszcze jedno obejrzyjmy. Już jesteśmy po demku, więc celowanie. Oczywiście, że tak. Wspomaganie pola widzenia, inne. No chyba nie. Jakiej bany chopa nie miał, to też nie. I wysyłam. Więc widzimy się w kolejnym demku. Już jesteśmy w trzecim demku. Ostatnim. Jak już można zauważyć, kolega się zdenerwował. Już chodzi tyłem. Już mu celownik przeskakuje. Mogliśmy zauważyć, jak zbił nożem szkło. Już w typa by strzelił. No, Office w końcu mapa cheaterów. No. Nawet nie postrzela normalnie, czy przeciwnicy nie cheatują, bo tamten ewidentnie demko wcześniej się zdenerwował, że przeciwnik, wiecie, zaczął się kręcić, to i ja nie mogę być gorszy, tak? Więc ten też się zaczął. No, runda się rozpoczyna, od razu celownik w dół. Jazda. Jeszcze rekin ma autoszmatę. To też może coś mieć.
W ogóle każdy może coś mieć. Zobaczcie, u nich same SG. <laughs> A tutaj same AWP, SG i jedna oto szmata. No, patrzył chwilę. Więc nie ma co ten, przyspieszamy demko, niech szybciutko minie. No to już zacznijmy oceniać. Więc oczywiście, że miał coś, pole widzenia też, tutaj nie i umyślne przeszkadzanie sojusznikom też nie. Więc co? Mam nadzieję, że się podobało, że subik jest zostawiony, a jak subik jest zostawiony, możemy się pożegnać, więc widzimy się jutro i siemanko, elo.